Witam, witam Was na moim kanale, słuchajcie, mamy wieczór, czwartek, słuchajcie. No niestety tak się stało, że ten odcinek muszę nagrać czym prędzej, bo na jutro widzę, że tak się stało, że no nie mam nic nawet do opublikowania. Słuchajcie, z tego co widzę, to najwięcej Was trapi w Waszych Asterkach chyba ten nieszczęsny moduł CIM, czyli ten cały moduł, który tutaj jest pod kierownicą zainstalowany. No i to jest takie dziadostwo, że w tym module on generalnie skupiają się wszystkie takie funkcje podstawowe, jeżeli chodzi o komunikację naszego wozu, muszę Wam powiedzieć. I to jest praktycznie taki gateway, czyli on, słuchajcie, obsługuje sieć tą high low i tą speed i tą low, czyli ta sieć komunikacji, która jest na niskiej częstotliwości, ona, słuchajcie, obsługuje tutaj nam te systemy wspomagające, czyli wyświetlacz, radio, z tego co pamiętam, słuchajcie, też sterowanie klimatyzacji, to mamy tą komunikację low speed, natomiast te systemy, które obsługują nam silnik. Co jeszcze? Te systemy SP, ABS to też jest na tym systemie speed, czyli na tym szybkim interfejsie, na szybkiej komunikacji. I ten nasz CIM, słuchajcie, on niejako nam komunikuje tą sieć wysoką i sieć niską. Tak to wygląda w praktyce. I dalej jeszcze taka uwaga, słuchajcie, jeżeli Wam tutaj CIM padnie, no to takie prozaiczne sprawy, które występują przy niedomaganiu CIM-u, no to przede wszystkim możecie mieć problem, o, u mnie działa, ale też czasami już tak się zaczęło dziać, że czasami mi ten klakson nie zabuczy i to jest też związane, słuchajcie, tutaj z CIM-em. Generalnie jeżeli klakson Wam zaczyna siadać i on nie zawsze Wam zatrąbi, to znaczy, że te styki, które tam w środku występują w CIM-ie, tam jest taka płyta, ja to Wam postaram się pokazać na jednym z następnych filmów.
Nasz CIM ma taką płytę elektroniczną, która tam obsługuje te wszystkie panele, czyli sterowanie kierownicy, słuchajcie, moduł immobilizera, to jeżeli macie tutaj CIM nie halo, to też możecie mieć taką nieprzyjemną sytuację, że po prostu wam auto nie odpali. Tak to jest w praktyce. Tutaj mamy też taką wiązkę transpondera, ja to może pokażę wam. Przełączę się na inne ujęcie aparatu i postaram się to wam pokazać. O, także ten nasz CIM tutaj jest pod obudową i on tutaj też obsługuje, słuchajcie, całą tutaj stacyjkę. Jak załączycie wasz wóz, to jeżeli wam CIM padnie, to możecie mieć taką sytuację, że tutaj deska wam się zapali, natomiast w ogóle nie będziecie mieli żadnej reakcji na kluczyk, czyli po prostu rozrusznik nie będzie kręcił, no i tak dalej. To też może być, słuchajcie, właśnie przyczyna, że wam CIM tutaj pod obudową pada. Także to są takie typowe symptomy, które powodują, jak CIM się uszkadza, że jest nie halo. To co jeszcze można zauważyć, to słuchajcie, te przyciski na multi, na kierownicy, jeżeli tutaj CIM pada, no to one też tak działają kulawo. Czasami działają, czasami nie. Także jest to też związane z uszkodzeniem tego naszego CIM-a. Ja w następnym odcinku jeszcze pokażę, omówię mniej więcej błędy, które tam występują przy uszkodzeniu tutaj tego podzespołu. On generalnie występuje u mnie, to on występuje tutaj z manetkami, słuchajcie, od wycieraczek, z manetką od kierunkowskazu i ja mam jeszcze taką funkcję tutaj, słuchajcie, tempomatu. Były też wersje takie, które miały tylko tą samą tą manetkę od kierunku. O, widzicie, w tej chwili kierunek pracuje. Lub czasami jest, jeżeli chodzi już o kierunki, to czasami jest tak, że mimo że zrobicie tutaj, załączycie kierunkowskaz, to on nie działa w trybie ciągłym, tylko on zadziała na przykład w takim trybie.
O, to jest tryb autostradowy, czyli o, widzicie? On chwilę pomruga i się włączy. To jest tak zwany tryb autostradowy i to też generalnie CIM jest za to odpowiedzialny, że takie historie się dzieją w naszym autku. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o nasz CIM. Jeszcze jedna historia, jeżeli tutaj CIM zaczyna nawalać, no to jest taka, że czasami jest korelacja, słuchajcie, między na przykład regulacją tablicy rozdzielczej, czyli regulacją podświetlenia i to tak czasami jest, że ta regulacja, ona się troszkę sama zmienia, czyli natężenie po prostu podświetlania. No i to też jest często odpowiedzialny tutaj nasz CIM za to właśnie, że takie historie się dzieją. Albo na przykład jest też taka sytuacja, że w momencie jak przełączacie światła, no to w momencie przełączania też tutaj się dzieją takie chocki, klocki, że potrafi się radio ściszyć na przykład podczas przełączania pozycji świateł. No i takie jeszcze inne historie. Jeżeli tutaj coś się Wam dzieje, kierownica, multiregulacja i tak dalej, samo ściemniające się na przykład zegary, no to też generalnie to jest odpowiedzialny nasz CIM za takie historie. Także postaram się następny odcinek zrobić Wam taki bardziej dokładny. Ten tak na szybko zrobiłem w aucie, żeby było coś na tą sobotę. Żebyście mogli sobie coś tam obejrzeć. Także to tyle, słuchajcie, co ja chciałem tak króciutko na temat CIM-u dodać od siebie. Mam nadzieję, że mnie jakoś tam widać, bo w tej chwili już mamy wieczorek, godzinę 17, także to tak na szybko na temat tego CIM-a. A pamiętajcie, ten CIM to jest Column Integrale Module, tak to mniej więcej Opel to sobie nazwał. No, wyciągnę grzanie dupki. Także te awarie, które tutaj wspomniałem, to one z reguły wiążą się, słuchajcie, z uszkodzeniem naszego modułu CIM. Także słuchajcie, jak Wam się podobało albo się nie podobało, dajcie łapę do góry. Zróbcie suba kanału, jak tego nie zrobiliście jeszcze. No i trzymajcie się, na razie. Hej.